Jazda na tak zwanym kole to jest jazda w cieniu aerodynamicznym za, tym, za tymi, którzy są przed nami. Pierwszy potrzebuje sto procent swojej własnej mocy, żeby walczyć z oporami wiatru. Drugi siedemdziesiąt procent, ale trzeci i czwarty nie jadą nawet połowy tego. Dlatego peleton przez tyle kilometrów może jechać z tak obłędną prędkością. Cała drużyna jest o wiele szybsza niż jakby jechali każdy sam. Technika jazdy na kole wymaga treningu, adaptacji. Do tego trzeba się przyzwyczaić, bo można się w peletonie nabawić klaustrofobii. Ważne jest, żeby mieć zaufanie do tych, którzy jadą przed nami. Będą nam dawali znaki, będą nas ostrzegać o wszelkich zagrożeniach. Są po prostu naszymi oczami. Wówczas możemy się przekonać, że możemy przez wiele kilometrów jechać z bardzo dużą prędkością, nie męcząc się. Wiele osób na ustawkach odpada głównie ze względu na to, że nie potrafią w odpowiedni sposób utrzymać koła, a nie ze względu na to, że są słabo wytrenowani. Mając nieco więcej doświadczenia, można tak jak w tej grupie jechać czterdzieści kilometrów na godzinę, nie przekraczając tętna sto dziesięć.